Dzień dobry Państwu. Nasz pociąg wyruszy ze stacji Zbąszynek. Zmieni linię, na której będzie się poruszał i maszynista przed wyjazdem na co musi zwrócić uwagę. Przede wszystkim, czy na semaforze jest podana droga do wyjazdu, bo jeżeli będzie sygnał S jeden stój, a były takie przypadki, że po prostu dostał nakaz jazdy, ruszył, no i przejechał semafor wyjazdowy. W naszym przypadku, jeżeli jest zmiana linii, na semaforze musi być wyświetlony sygnał S dziesięć. Jest to jazda z prędkością nieprzekraczającą czterdziestu kilometrów na godzinę, a potem z największą dozwoloną prędkością. Jaka jest największa dozwolona prędkość? No, na tej linii, po której będzie poruszał się pociąg, jest to sto kilometrów na godzinę. Na co jeszcze musimy zwrócić uwagę? Na drogę przebiegu, jak ona jest ułożona, czy jest prawidłowo, jak wskaźniki od Anglików, czy pokazują prawidłowo ułożenie drogi na samym gruncie, same już ułożenie iglic i tak dalej. Na to zwracamy, zwracamy uwagę. I później po otrzymaniu nakazu odjazdu wyruszamy w dalszą drogę. Oby nie było niedomówień, odjazd pociągu jest wtedy, gdy kierownik pociągu poda sygnał odjazd. Jeżeli jest w tylnej części pociągu, z przodu konduktorzy, konduktorzy podają sygnał podany przez kierownika w kierunku maszynisty. W jednostkach trakcyjnych będzie to po prostu sygnał gotów. Także, proszę Państwa, teraz bardzo często się słyszę, że pociąg został przyjęty nie na ten tor, na którym miał wjechać. I tutaj uwaga do maszynistów, no musimy zwracać uwagę na drogę, jaką mamy ułożoną. Miałem raz takie wydarzenie w swojej czterdziestosiedmioletniej karierze w czasie jazdy, że zostałem przyjęty na tory w kierunku Franowa, a miałem jechać z pociągiem do Poznania, ale na szczęście w porę się zatrzymałem i po prostu rozwiązano drogę przebiegu i ułożono nową. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do mojego kanału oraz na kolejne filmy.